Cześć, witam Was. Kolejna R S trójka u mnie na hamowni. DAZA, słuchajcie, wersja amerykańska DAZA, dwa tysiące osiemnasty rok. Samochód, e, troszkę zmodyfikowany przez właściciela. Przyjechał do mnie, e, właściciel, e, bardzo długą drogę, bo z Holandii. E, tysiąc czterysta kilometrów, zobaczcie. Także będziemy się dzisiaj bawić. Pokażę Wam jeszcze setup. E, mamy sportowy downpipe, mamy cooler Wagnera, Evo trójeczka, piękny cooler. No i pod maską wjechało kolanko firmy A P R, rura dolotowa A P R. Niestety filtr, e, A P R-a nie dojechał, nie zdążył, więc właściciel zamontował taki tutaj stożek. No, zobaczymy, jak to całość dzisiaj będzie funkcjonować. Pobawimy, pobawimy się troszkę na hamowni. E, zobaczymy, jak wyjdzie seria. Samochód jest, jest już przypięty. E, zaczniemy sobie pomiar i zobaczymy, co dalej. Oczywiście przypominam klasyczny Stage dwa, czyli program silnika, program skrzyni i parę tam takich różnych ciekawych rzeczy. Zaczynamy. Słuchajcie, no jesteśmy już na pomiarze, wszystko jest przygotowane, zmierzymy sobie serię. Ja oczywiście logi dynamiczne też tutaj w trakcie pomiaru mocy zrobię. To będzie wszystko od razu podiagnozowane. No to co, lecimy panowie i panie oczywiście. Jak to DAZA, widzę, że ostro z dołu korba. <laughs> Jak ja to mówię, czyli dużo momentu. Oprogramowanie seryjne na to pozwala. Nie to co w nowszym D N W A, tam jest wszystko pokastrowane. No i proszę, mamy czterysta trzydzieści cztery konie, pięćset osiemnaście niutonometrów.
Powiem szczerze, mega, no ale to DAZA, wiadomo, tutaj, tak jak tłumaczyłem Wam w ostatnich relacjach, oprogramowanie po prostu pozwala na lekkie overboosty i z góry, i z dołu, więc tej mocy wychodzi więcej w stosunku do D N W A na serii sofcie, ale już po programie to wszystko się normuje i czy DAZA, czy D N W A to jest to samo. No to co, przechodzimy do kwestii związanych z programowaniem, dorzucimy mu tutaj koksu i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jesteśmy po strojeniu, teraz został nam finalny pomiar mocy do zrobienia. Zobaczymy, co DAZA pokaże. Lecimy. Piękna symfonia, symfonia pięciu cylindrów w czasie pomiaru. Za to mogę, można zakochać się od razu w tym silniku. pięćset trzynaście koni, sześćset dwadzieścia cztery niutonometry na lightowym booście. Piękna sprawa. Słuchajcie, muszę zobaczyć minę właściciela, jak zaraz się przejedzie. No, setup piękny, nieduże zmiany, pięćset plus na bezpiecznych nastawach, to jest ważne. No, tak to powinno wyglądać.
W dzisiejszej krótkiej relacji kolejna R S trzy, tym razem D N W A, dwa tysiące dziewiętnasty rok. Samochód został zmodyfikowany przez właściciela. Zgodnie z moimi wytycznymi został zainstalowany duży frontalny intercooler Wagner Evo trójka. Do tego właściciel zamontował też downpipe Wagnera. No i tak samochód przyjechał do mnie na strojenie. Pokażę Wam, ile wygenerowała seria. Przypominam, jest to D N W A, czyli czterysta koni w serii. Jak powszechnie wiadomo, te silniki serii nie trzymają. Zobaczymy sobie, jak wyjdzie ten egzemplarz.
No i mamy wynik mocy na seryjnym oprogramowaniu trzysta dziewięćdziesiąt dwa konie i czterysta siedemdziesiąt cztery niutonometry. Zobaczymy sobie teraz po strojeniu, ile wygeneruje finalnie. No i mamy finalny wynik mocy. Samochód po strojeniu generuje czterysta osiemdziesiąt siedem koni i sześćset dwadzieścia trzy niutonometry. No i myślę, że tutaj dodatki, które wykonałem, będą dopełniać całego efektu. A tutaj mowa o start-stopie, który deaktywowałem, oraz o Pop and Bangs, które są wyłącznie w trybie sport. Aktywowałem też fabryczne odpalanie ze strzałem z wydechu, tak jak było w wersjach DAZA, czyli rocznik dwa tysiące siedemnasty, dwa tysiące osiemnasty.
No i słuchajcie, tym sposobem wyjeżdża z Gregor dziesięć kolejne szybkie R S trzy, generuje czterysta osiemdziesiąt siedem koni i sześćset dwadzieścia niutonometrów. Będzie cieszyć właściciela, dopełnione popsami, będzie sprawiać frajdę podwójnie. Do zobaczenia w kolejnych relacjach. Cześć!